Koniec wszystkiego. Czy to już tu? Czy to już jest tu? Co my tutaj mamy dalej? Ale jaka działka fajna. I co? I nikt tu nie chce być? Nikt tu nie chce sobie mieszkać? Idziemy na przechadzkę. Idziemy zobaczyć. No chodź. Bateryjka się kończy teraz w kamerce. To jeszcze może troszkę coś nagramy. Ale fajnie w lesie, co? Ale fajnie wrócimy. Odpoczniemy troszkę. Napijemy się wody. O, oddychać lasem. To jest to. Oddychać lasem. Czerpać tlen. To jest to. Dokąd prowadzi ta droga? Tego jeszcze nie wiem. Natomiast tu coś nas blokuje. A gdyby z kompanem ominąć tę przeszkodę, o, i do celu, prawda? A to zostawiamy. Wspaniale. I znów możemy oddychać. Tak jest. Znów patrzeć w niebo i w słońce, które zawsze gdzieś tam jest. Tak jest. Bo jutro znów zaświeci słońce.
Jesteśmy sobie w lesie. Spotkaliśmy wilczura. No, ale dwa fajne pieski spotkaliśmy z taką panią i panem. Szły umorusane. Łapy miały jeszcze większe skarpetki niż Milka miała ostatnio. One miały podkolanówki. <laughs> Pozdrawiamy Hanię, co? Drodzy widzowie, pozdrawiamy Hanię tam w tych betonach oksfordzkich. Haneczko, twój żuczek idzie. <laughs> Tam jeden na ziemi, a drugi tutaj. O, ale fajnie, ale ładnie. Musimy to pokazać Haneczce. 14. 14 godzina. Zobacz, jak ładnie. I nie ma tych cholernych samochodów. Jesteśmy tylko my. No, Milka. Po 15:15. Chyba jedziemy, co? Powolutku. Poszukać jeszcze jakiegoś innego miejsca, zanim dojedziemy do domku. To akurat. Uciekamy, ale droga, ale droga. Pieski tutaj szczekają za nami. Babki zamiast przeczekać chwilę, to też się zaraz nie wywrócił. Cholera, nie pojechałem górą. Ach. Nie wiem, jak ten skuter się zachowuje na ukosach, wiecie? Na takich zboczach, bo tamtego to znam na wylot. Wtedy muszę się tak przechylać. A ja tutaj nie wiem, czy się wywróci, czy nie. Przepięknie. A jeszcze przed nami zachodzące słońce. Trzeba oszczędzać taśmę. Chodź. Chodź, Milena. Ilupa. Ile ty już masz tych imion swoich? Akumulatorek mamy. Więc możemy grzać do woli. Wracamy tym mniejszym, żeby nie zabłądzić gdzieś. Idziemy w stronę domu. Idziemy. Nie musimy tak się spieszyć, Milka.
Co, Milunia? Fajnie, co? O, ale się dotleniliśmy. Fajnie, fajnie. Będziemy robić filmy. Ale nie tutaj z wyprawy, tylko inne zaległości. <laughs> Co, Milunia? O. Czy my tędy dojedziemy? No to jest pytanie. Nie wiem. Po prostu jedziemy. Chyba tak. Tutaj są koniki. No i sobie wracamy. Tak, tak. No i fajnie było tak na parę godzin. Nie jest to lato wprawdzie. Za gorąco nie jest. Zobaczcie. I te przestrzenie. Ta wielobarwność. Coś cudownego.
Idziemy do domku. Patrzcie, jak pięknie. Wspaniałe przestrzenie. Wspaniałe przestrzenie. No dobra. To czas na powrót. Wygrały nam się koniki. No nic. Ja myślałem, że się nam uda. Gdybym już nie włączył. Ale to się boję. Czasem.